Od lat tak naprawdę jest to moja praktyka, czyli takie balansowanie pomiędzy energiami dobrą i złą, zbliżanie się do tych złych energii, ale tak naprawdę w celu wzmocnienia siebie samego, tak? No i tak samo w malarstwie, w rysunku, w obiektach. Forma, jaka tam zaczęła wybrzmiewać, to właśnie taka kornikowa forma, tak bym to nazwał, która wywodzi się właśnie z budowy słoju drzewa, symbolizujących czas i będących w ogóle zapisem życia drzewa. Czyli martwe już, czy na wpół martwe kawałki drewna, które używałem do otrzymywania ciepła w mojej pracowni, służyły mi jako taki punkt wyjściowy. Jeżeli chodzi o Babel, to jest też inspiracja starożytnością, pojęciem czasu, które zostaje w pewien sposób zatrzymane. Ja sięgam po tematy mitologiczne, po tematy, które są tematami też biblijnymi. Mitologizuję często pewne bardzo trywialne zdarzenia, ale lubię tak myśleć o swoim życiu. To, co się dzieje wokół tej aukcji, to jest takie ożywienie środowiska filantropów. To jest taki fajny drogowskaz, budowanie całej społeczności wokół tej aukcji, więc wydaje mi się, że to ma znaczenie.